Ogrody deszczowe to rodzaj terenów zielonych, które od niedawna cieszą się dużą popularnością. Ogrody deszczowe nie tylko mogą spełniać funkcję dekoracji na działce. Ogród deszczowy służy również do filtrowania wody opadowej, a przez to zwiększanie jej retencji. Jak założyć ogród deszczowy przy domu? To nie takie trudne. Dlaczego retencja wody jest ważna? W Polsce coraz częściej mówi się o problemie suszy. Dotyka ona nie tylko krajów afrykańskich, ale również tych położonych w Europie. Coraz więcej powierzchni utwardzonych, kanalizacja, kurczące się obszary zielone oraz zmieniający się klimat doprowadziły do sytuacji, gdy wody okresowo brakuje także w naszym kraju. Aby temu zapobiegać, konieczna jest retencja, czyli lokalne zatrzymywanie wody w gruncie. Nie spływa ona wtedy bezpośrednio do kanalizacji, ale wykorzystywana jest właśnie tam, gdzie potrzebna jest najbardziej, na terenach zielonych. Retencja przybiera różnorodne formy, także ogrodu deszczowego, który można wybudować przy własnym domu. Ogród deszczowy to prosty sposób na efektownie wyglądające zielone otoczenie i jednocześnie ochrona środowiska naturalnego. Czym jest ogród deszczowy? Woda w ogrodzie najczęściej kojarzona jest z oczkami wodnymi. Jednak nie jest to jedyny sposób, by wprowadzić ją w krajobraz działki. Atrakcyjna alternatywa to ogród deszczowy, który doskonale wpisuje się w ekotrendy. Ogród deszczowy jest nieco obniżonym w stosunku do otoczenia terenem zielonym, który spełnia funkcję budowli hydrotechnicznej, wykorzystującej zasoby wodne. Ogród deszczowy zasilany jest przez wodę opadową. Ze względu na specjalną budowę ogród deszczowy działa jak system retencyjny. Ogród deszczowy złożony jest z warstw o zróżnicowanej przepuszczalności i chłonności wody, dlatego umożliwia filtrowanie i gromadzenie wody opadowej. Przez to ogród deszczowy zapobiega jej bezpośredniemu spływaniu do kanalizacji. Ogrody deszczowe mogą przybierać różnorodne formy pod kątem ich kształtu, wielkości czy rodzaju wykorzystanych w nich roślin. To powoduje, że można dopasować ogrody deszczowe do przestrzeni w każdym stylu, nowoczesnej i tradycyjnej. Tego typu tereny odbierające wodę opadową często realizowane są w przestrzeni miejskiej, gdzie dochodzi do problemów z retencją wody, co sprzyja przesuszeniu gleby i zamieraniu roślin. Można założyć własny ogród deszczowy przy domu, który będzie spełniał funkcję retencyjną na działce i wspierał prawidłowe nawodnienie gleby. Budowa ogrodu deszczowego. Ogród deszczowy może mieć praktycznie dowolną wielkość i kształt. Ważna jest natomiast jego budowa, która pozwala na retencję i oczyszczanie wody w ogrodzie deszczowym. Może być wykonany w gruncie, wtedy ma formę niecki o minimalnej głębokości wynoszącej 50 do 80 cm.
Natomiast można także wykonać ogród deszczowy w pojemniku. Charakterystyczną cechą ogrodu deszczowego jest jego warstwowość, która powstaje przez wykorzystanie w ogrodzie deszczowym różnych typów materiałów o różnej przepuszczalności, występowanie powierzchni nieprzepuszczalnych i przepuszczalnych. Przekrój ogrodu deszczowego w gruncie od góry, warstwa przeciwerozyjna, zapobiega erozji gleby, wykonuje się ją ze żwiru płukanego albo kamienia. Warstwa wegetacyjna, z urodzajnej gleby, sadzi się w niej rośliny. Warstwa filtracyjna. Warstwa filtracyjna oczyszcza wodę deszczową, najczęściej wykonana z piasku. Warstwa drenująca. Warstwa drenująca wykonana jest z kruszywa, np. żwiru płukanego, dolomitowego, keramzytowego. Jej zadaniem w ogrodzie deszczowym jest odprowadzanie nadmiaru wody. Dodatkowo ogród deszczowy może być wyposażony w warstwę hydroizolacyjną, czyli uszczelniającą, gdy wykonany jest na gruncie o niskiej przepuszczalności. Wykorzystuje się wtedy przelewy awaryjne, które zapobiegają przelewaniu wody po ulewnym deszczu. Ogrody deszczowe mogą łączyć się w złożony system wspierający małą retencję, co pozwala na skuteczniejszą ochronę przed powierzchniowym spływaniem wód opadowych. Ogrody deszczowe rodzaje. Ze względu na zróżnicowaną budowę wyróżnia się kilka typów ogrodów deszczowych. Ogród deszczowy suchy. Suchy ogród deszczowy, określany również jako ogród infiltrujący, jest przeznaczony do wykonania na terenie przepuszczalnym dla wody. Powinien być on zlokalizowany z dala od budynku, w odległości co najmniej 5 m, aby zapobiec zawilgoceniu jego fundamentów. W ogrodach deszczowych suchych woda swobodnie przenika do głębokich warstw gleby, dlatego jest widoczna w niecce wtedy, gdy pojawiają się opady. W pozostałych okresach pozostaje ona sucha, jednak nie oznacza to, że nie spełnia swojej funkcji retencyjnej. Wykonanie ogrodu deszczowego suchego nie jest skomplikowane, ponieważ nie trzeba przygotowywać w nim przelewu awaryjnego. Należy jednak pamiętać o tym, że w razie intensywnych opadów woda z zagłębienia może rozlewać się na okolice. Ogród deszczowy mokry, szczelny ogród deszczowy mokry, określany również jako ogród deszczowy szczelny, przeznaczony jest do wykonania na terenach o niskiej przepuszczalności, na przykład na gruntach gliniastych. Mokry ogród deszczowy ma postać niecki ze szczelnym dnem przykrytym folią PCV. Z tego względu konieczne jest wykonanie w ogrodzie deszczowym przelewu awaryjnego, aby w razie potrzeby szybko usunąć nadmiar wody. Dzięki temu można zapobiec jej rozlewaniu na okoliczne tereny. Nadmiar wody z ogrodu deszczowego mokrego może być przetransportowany przez rurę drenującą do gruntu, na trawnik, rabatę, do studni chłonnej.
a ostatecznie trafia do kanalizacji. Tego rodzaju ogrody deszczowe doskonale nadają się również do łączenia w większe systemy. Ogród deszczowy w pojemniku. Istnieje również możliwość wykonania ogrodu deszczowego w pojemniku. Ogród deszczowy w pojemniku można zaaranżować na przykład w dużej skrzynce drewnianej albo betonowym pojemniku. Dzięki temu może być efektowną dekoracją przy tarasie czy w strefie wejściowej do domu. Ogród deszczowy w pojemniku doskonale nadaje się do ustawienia przy budynku, gdzie przyjmuje wodę deszczową z rur spustowych. Założony w pojemniku ogród deszczowy można zastosować w przypadku małych ogrodów, gdzie wykonanie niecki nie jest możliwe. Pod kątem konstrukcyjnym ogrody deszczowe w pojemnikach są ogrodami mokrymi, ponieważ wyposażane są w hydroizolację na dnie oraz w przelew awaryjny. Do ich wykonania stosowane są przede wszystkim pojemniki betonowe, ze wzmacnianego betonu zbrojonego, ale można też użyć skrzyni drewnianej. W ogrodzie deszczowym układa się kruszywo filtracyjne, np. keramzytowe, dolomitowe oraz piasek i ziemię. Najczęściej ogród deszczowy tego typu wykonuje się z użyciem paru pojemników, które układane są kaskadowo jeden przed drugim. Można jednak wykorzystać jeden większy pojemnik o wymiarach 2x1x1m. Kiedy warto założyć ogród deszczowy? Budowa ogrodu deszczowego jest możliwa niemalże na każdej działce jako ogród deszczowy w gruncie albo ogród deszczowy w pojemniku. Ze względu na swoją estetykę stanowi on atrakcyjną alternatywę dla oczka wodnego i dla rabaty kwiatowej. Ogród deszczowy sprawdzi się wtedy, gdy na działce często pojawia się problem suszy i podtopień. Szukamy pomysłu na efektowny, prosty w pielęgnacji ogród przydomowy. Chcemy komfortowo wypoczywać w ogrodzie podczas upałów, zależy nam na ochronie środowiska naturalnego. Jedynym ograniczeniem w budowie ogrodu deszczowego jest jego lokalizacja. Przy budowie ogrodu deszczowego należy pamiętać, aby przeszkadzał on w dostępie do innych instalacji i urządzeń technicznych znajdujących się przy budynku. Także nie powinien być umieszczony w miejscu o znacznym spadku terenu, np. na skarpie. Niecka powinna mieć łagodne nachylenie, aby woda mogła spływać do niej równomiernie. Warto też pamiętać, że ogród suchy nie powinien być położony zbyt blisko domu, zalecana odległość to 5 m od budynku. Ogród mokry, także w formie pojemnika, może znajdować się natomiast bliżej domu. Na jakim gruncie można wykonać ogród deszczowy? Zaletą ogrodu deszczowego jest możliwość wykonania go na różnych terenach. Ogród deszczowy sprawdzi się zarówno na działki o glebie przepuszczalnej, czyli piaszczystej, jak i nieprzepuszczalnej, czyli gliniastej. Można także wykonać go na glebie pośredniej, która jest piaszczysto-gliniasta. Należy też uwzględnić poziom wód gruntowych na terenie, na którym planuje się założyć ogród deszczowy. Ogród deszczowy nie powinien być budowany w tych miejscach, gdzie poziom wód gruntowych jest zbyt wysoki i wynosi mniej niż 1,5 m poniżej terenu. W takiej sytuacji można zdecydować się na ogród w pojemniku. Zalety i wady ogrodów deszczowych. Ogrody deszczowe mają wiele zalet, ale przed budową warto również zapoznać się z ich wadami. Ogrody deszczowe przy domu. Zalety: wspierają retencję wody deszczowej, zmniejszają ryzyko suszy i powodzi, poprawiają jakość wody, gleby i powietrza, obniżają temperaturę otoczenia podczas upałów, dbają o nawodnienie innych roślin w ogrodzie, redukują koszty podlewania ogrodu, nie są trudne w założeniu, sprawdzają się na różnych podłożach, przepuszczalnych i nieprzepuszczalnych, można wykonać je w pojemniku, wspierają bioróżnorodność, tworzą estetyczne otoczenie, są proste w pielęgnacji, można otrzymać dotacje na ich wykonanie. Ogród deszczowy przy domu, wady, nie może być położony w każdym miejscu, nieprawidłowo wykonany może powodować okresowe zalewanie działki. W przypadku ogrodu mokrego z przelewem awaryjnym koszty są wyższe. Gdzie zlokalizować ogród deszczowy na działce? Aby wykonać ogród deszczowy przy domu, należy wybrać jego odpowiednią lokalizację. Położenie ogrodu deszczowego na działce jest zależne od jego rodzaju. Inne wymagania ma ogród suchy, a inne ogród mokry. Ogród deszczowy suchy musi być położony w odległości minimum 5 m od fundamentów budynku, aby zapobiec ich zawilgoceniu. Wobec tego nie może być on położony blisko domu. Ogród deszczowy mokry, czyli wyposażony w hydroizolację, może być zlokalizowany przy budynku, natomiast nie bliżej niż szerokość opaski odwadniającej budynek. Gdy przy budynku nie ma opaski, należy zachować odległość minimum 50 cm. Gdy zatem planuje się odprowadzanie wody deszczowej z dachu budynku, trzeba zastosować dłuższą rurę spustową rynny. Ponadto ogród deszczowy w gruncie musi być położony w miejscu o łagodnym spadku terenu, co pozwala na równomierne rozchodzenie się wody deszczowej. Nie należy umieszczać go przy skarpach. Jeżeli planuje się wykonanie ogrodu deszczowego w pojemniku, może być on zlokalizowany przy budynku w odległości około 30 cm od ściany. Ogród deszczowy projekt. Aby łatwiej wykonać ogród deszczowy, warto przygotować projekt ogrodu deszczowego, w którym zawarte będą najważniejsze informacje na jego temat. Projekt ogrodu deszczowego można wyrysować samodzielnie, ale można też skorzystać z usług projektowych. Są one oferowane przez firmy zajmujące się architekturą zieleni, które bardzo często świadczą kompleksową pomoc w projektowaniu i wykonaniu ogrodów deszczowych. W projekcie ogrodu deszczowego powinny znaleźć się poniższe informacje: lokalizacja na działce, wielkość i kształt ogrodu, sposób doprowadzenia wody, gdy ma ona spływać do niego z rynny lub innego terenu utwardzonego, lokalizacja przelewu awaryjnego, w przypadku ogrodów mokrych, miejsca nasadzenia roślin. Jaką powierzchnię powinien mieć ogród deszczowy? Aby ogród deszczowy mógł dobrze spełniać swoją funkcję, musi on posiadać odpowiednią powierzchnię. Dobór powierzchni zależny jest od szacowanej ilości wody, którą zamierza się odprowadzić. Do obliczeń bierze się pod uwagę powierzchnię utwardzoną, czyli dachy, nawierzchnie brukowane, asfaltowe. Najczęściej na każde 100 metrów kwadratowych powierzchni utwardzonej, z której zamierza się odprowadzać opady, zaleca się zrealizować 6 metrów kwadratowych jego powierzchni przy głębokości 50 cm. W przypadku, gdy powierzchnia, z której ma być doprowadzana woda opadowa, jest częściowo przepuszczalna, np. wykonana z tłucznia, żwiru, powierzchnia ogrodu może być mniejsza. Jakie rośliny wybrać do ogrodu deszczowego? Dobór odpowiednich roślin do ogrodu deszczowego jest bardzo ważny, dlatego należy właściwie je dobrać. Ich zadaniem jest poprawa retencji wody oraz filtracja zanieczyszczeń. W ogrodach deszczowych stosowana jest roślinność hydrofitowa. Oznacza to, że jest ona odporna zarówno na nadmiar, jak i niedobór wody. Może zatem wytrzymać okresowe zalania i susze. Roślinność hydrofitowa dzielona jest na dwie kategorie. Rośliny dobrze tolerujące suszę, doskonale nadają się do suchych ogrodów deszczowych, rośliny przybrzeżne, z pierwszej strefy bagiennej, najlepsze do ogrodów zalewanych do poziomu 30 cm. Ponadto wykorzystuje się rośliny wodne, hydrofilowe, ale tylko w ogrodach, w których utrzymuje się woda głębsza od 30 cm. Zaleca się wybranie roślin gatunków rodzimych, występujących w Polsce, np. spotykanych na terenach zalewowych. Wyróżniają się one większą odpornością na niesprzyjające warunki atmosferyczne, dlatego nie wymagają specjalnych zabiegów pielęgnacyjnych. Należy uwzględnić wymagania świetlne roślin oraz ich pokrój. Niektóre z nich mogą rozrastać się do sporych rozmiarów, dlatego przy doborze należy sprawdzić ich docelową wielkość. Rośliny powinny być sadzone z gęstszą rozstawą niż zalecona, o około 10 do 15%. Do roślinności używanej w ogrodach zimowych zaliczają się drzewa liściaste, krzewy oraz byliny. W mniejszych ogrodach najlepiej sprawdzają się byliny, natomiast w tych o większej powierzchni można zastosować również drzewa i krzewy. Wybrane byliny do ogrodu deszczowego: turzyca sina, Carex flacca, turzyca pospolita, Carex nigra, turzyca ptasie łapki, Carex ornithophoda.
Ponikło błotne, Eleocharis palustris, wiązówka błotna, Filipendula ulmaria, rdest wężownik, Polygonum bistorta, krwawnica pospolita, Lythrum salicaria, kaczeniec, Caltha palustris, bodziszek łąkowy, Geranium pratense, kosaciec żółty, Iris pseudoacorus, kosaciec syberyjski, Iris sibirica, to jeść kropkowana, Lysimachia punctata, to jeść rozesłana, Lysimachia nummularia, niezapominajka błotna, Myosotis scorpioides, mięta nadwodna, Mentha aquatica, nerecznica samcza, Dryopteris filix mas, skrzyp zimowy, Equisetum hyemale, jeżówka, Echinacea, żywokost lekarski, Symphytum officinale, tatarak zwyczajny, Acorus calamus L, sitros pierzchły, Juncus effusus. Wybrane krzewy i drzewa do ogrodu deszczowego, wierzba purpurowa, Salix purpurea, wierzba iwa, Salix caprea, wierzba wiciowa, Salix viminalis, kalina koralowa, Viburnum opulus, dereń rozłogowy, Cornus sericea, dereń biały, Cornus alba, olsza szara, Alnus incana, olsza czarna, Alnus glutinosa, czeremecha pospolita, Prunus padus. Poza powyższymi gatunkami w pobliżu ogrodu można też zastosować inne rośliny, które dobrze tolerują wilgoć, na przykład pęcherznica, Physocarpus, hortensja bukietowa, Hydrangea paniculata, trawa pampasowa, Cortaderia selloana, miskant, Miscanthus, lobelia szkarłatna, Lobelia cardinalis. Ile kosztuje zbudowanie i utrzymanie ogrodu deszczowego? Ogród deszczowy przy domu nie jest kosztowny w założeniu, ale cena związana z jego wykonaniem zależna jest od szeregu czynników. Najtaniej będzie wykonać ogród deszczowy suchy, który przepuszcza wilgoć do gleby. Więcej trzeba będzie zapłacić z kolei za ogród deszczowy mokry, który wymaga hydroizolacji i przelewu awaryjnego. Pomiędzy nimi cenowo lokuje się ogród w pojemniku. Cena jest też powiązana z wielkością ogrodu, dlatego wtedy, gdy ma być on duży, koszty będą wyższe. Wynika to z ilości zastosowanych materiałów. Mniej zapłaci się także wtedy, gdy ogród będzie wykonany samodzielnie. Koszty robocizny w firmach ogrodniczych są dość wysokie, dlatego można zaoszczędzić sporą sumę, gdy pracę przeprowadzi się we własnym zakresie. Koszty w przypadku samodzielnie wykonanego ogrodu suchego o małej powierzchni rozpoczynają się od około 500 zł. Natomiast w przypadku większych ogrodów mokrych jest to wydatek nawet ponad 10 tysięcy złotych. Kosztorys można wykonać samodzielnie. Należy uwzględnić w nim rodzaje oraz ilość stosowanych materiałów, planowaną do posadzenia roślinność, sposób wykonania odwodnienia. W przypadku ogrodów mokrych czy koszt pojemników. Ogród deszczowy wymaga również pieniędzy na jego utrzymanie. Tutaj wydatki zależne są od tego, czy planujemy zajmować się nim samodzielnie, czy chcemy zlecić opiekę nad nim firmie ogrodniczej. Samodzielne utrzymanie ogrodu nie jest skomplikowane i przez to nie jest też kosztowne. Zazwyczaj trzeba wydać na niego od kilkudziesięciu do kilkuset złotych. To koszt związany z uzupełnianiem materiałów oraz nowymi roślinami. Dotacja na ogród deszczowy. Aby zredukować koszt budowy ogrodu deszczowego przy domu, można skorzystać ze specjalnej dotacji na jego wykonanie. Dotacja udzielana jest w ramach programu Moja Woda realizowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, NFOŚiGW. Program ten ma na celu wspieranie małej retencji, także na terenie działek prywatnych. Wysokość dofinansowania może wynieść do 5000 zł na wykonanie instalacji przydomowej, która zatrzymuje wody opadowe lub roztopowe. Minimalna kwota kwalifikowana inwestycji, którą należy ponieść we własnym zakresie, to 2000 zł. Aby otrzymać dofinansowanie i uzyskać zwrot części poniesionych nakładów, należy złożyć wniosek. Dokładne informacje o procedurze można znaleźć na stronach internetowych lokalnych oddziałów NFOŚiGW. Dodatkowo działania wspierające retencję prowadzą lokalne samorządy, które umożliwiają otrzymanie dotacji na ogród deszczowy. Kwoty dofinansowania są zależne od samorządu. Najczęściej wahają się od 1000 zł do 4000 zł dla domów jednorodzinnych. Jak założyć ogród deszczowy krok po kroku? Założenie ogrodu deszczowego wiąże się z zakupieniem odpowiednich materiałów. Ich rodzaj oraz ilość zależą od typu ogrodu. Aby zrobić ogród deszczowy potrzebne są kruszywa, piasek płukany gruboziarnisty, a także żwir płukany, keramzyt lub dolomit. Ziemia ogrodnicza, uniwersalna, do wykonania mieszanki z piaskiem lub osobnej warstwy. Płaskie kamienie dekoracyjne. Rośliny do ogrodu deszczowego. Do ogrodu deszczowego mokrego, dodatkowo folia PCV, rura drenażowa perforowana, najlepiej o średnicy 80 mm, rura przelewowa z PCV, o średnicy 80 mm, przykrywka do rury przelewowej, trójnik 80 x 80, zaślepka o średnicy 80 mm, mufa do rury drenarskiej, do ogrodu deszczowego w pojemniku, dodatkowo pojemnik betonowy, skrzynia drewniana, najlepiej o wymiarach 2x1x1m lub parę pojemników do kaskady. Samodzielne założenie ogrodu deszczowego nie jest wymagające nawet dla początkującej osoby. Jak wygląda założenie ogrodu deszczowego w gruncie? Poniżej prezentujemy, jak samodzielnie wykonać ogród deszczowy suchy i mokry w gruncie. Przygotowanie niecki pod ogród deszczowy. Po wybraniu odpowiedniego miejsca pod ogród deszczowy należy przygotować nieckę, która będzie służyła do gromadzenia wody. Zaleca się wykonanie wykopu o łagodnie opadających ścianach, o głębokości co najmniej 50 cm.
natomiast najlepiej około 80 do 90 cm. Jeżeli ogród deszczowy ma być wykonany jako mokry, należy zadbać o czystość niecki, czyli usunąć z niej kamienie i inne ostre przedmioty, które mogłyby uszkodzić warstwę hydroizolacji. Przy ogrodzie suchym nie jest to konieczne. Wyłożenie niecki folią dotyczy ogrodu mokrego. Przygotowaną nieckę należy wyłożyć folią PCV do oczek wodnych. Należy dociąć folię tak, aby pokrywała ona nieckę oraz pozwalała na wykonanie zakładek na bokach. Aby w trakcie dalszych prac folia nie poruszała się, należy umieścić na jej obrzeżu ciężkie kamienie, które mogą wtedy spełniać także funkcję dekoracyjną. Wypełnienie wykopu. Ogród suchy lub ogród deszczowy mokry wypełniany jest na dnie za pomocą kruszywa dolomitowego, keramzytowego albo żwiru płukanego. Zaleca się zastosowanie kruszywa o frakcji 2 do 8 mm lub 8 do 16 mm. Należy wypełnić wykop kruszywem do wysokości około 20 cm. Wykonanie rur przelewowych i drenarskich dotyczy ogrodu mokrego. Ogród deszczowy mokry musi mieć wykonane odwodnienie w postaci przelewu awaryjnego. Przelew awaryjny składa się z dwóch rur połączonych ze sobą pod kątem prostym, pionowej rury przelewowej oraz poziomej rury drenarskiej. Najczęściej zaleca się zastosowanie rur o średnicy 80 mm. Na kruszywie umieszczonym w wykopie wykonuje się poziomą rurę drenarską. Najlepiej wykorzystać do tego celu rurę perforowaną w oplocie, np. kokosowym. Należy ułożyć ją z niewielkim spadkiem skierowanym poza ogród deszczowy. Miejsce łączenia rury z folią należy uszczelnić, np. mufą i taśmą dekarską. Szczyt pionowej rury przelewowej powinien znaleźć się wewnątrz niecki, na około 5 do 20 cm nad powierzchnią ostatniej warstwy ogrodu. Dzięki temu woda będzie przelewała się do rury tylko wtedy, gdy będzie jej zbyt dużo. Przelew musi znajdować się z dala od miejsca, w którym położona jest rura spustowa. Na przelewie można umieścić dekoracyjną przykrywkę, która zapobiega przedostawaniu się zanieczyszczeń do rury. W przypadku ogrodów o powierzchni większej od 4 m2 zaleca się zastosowanie dwóch rur drenarskich i dwóch rur przelewowych dla efektywnego odprowadzania wody. Rury łączy się ze sobą w kształt litery T za pomocą trójnika o dopasowanym wymiarze. Rura drenarska z jednej strony trójnika zaślepiana jest zaślepką, a z drugiej wyprowadzana poza nieckę. Przelew może prowadzić do gruntu, na trawnik, rabatę, do studni chłonnej albo do kanalizacji. Wysypanie kolejnych warstw. Następnie w niecce układane są warstwa filtracyjna z gruboziarnistego piasku o grubości 20 do 30 cm oraz warstwa wegetacyjna z urodzajnej gleby, np. ziemi uniwersalnej o grubości 20 do 30 cm.
Alternatywnie można wykonać jedną warstwę o grubości 40 do 60 cm z piasku gruboziarnistego zmieszanego w proporcjach 3:1 lub 4:1 z dodatkami ziemię oraz tłuczoną cegłą, kruszywem dolomitowym lub wapiennym. Posadzenie roślin. Następny krok to posadzenie roślin w ogrodzie deszczowym. Rośliny powinny być odpowiednio dobrane do wielkości ogrodu oraz jego typu. Przed rozpoczęciem sadzenia rośliny należy równomiernie ubić podłoże. Ma to na celu zapobieganie nierównemu osiadaniu całego terenu. Warto także porozkładać sadzonki roślin przed ich posadzeniem w ogrodzie deszczowym, aby przetestować różne ustawienia. Można wtedy uzyskać optymalny efekt wizualny. Rośliny należy sadzić nieco gęściej, niż jest to zalecane, o około 10 do 15%. Po wyjęciu rośliny z doniczki należy lekko rozluźnić jej bryłę korzeniową, zwłaszcza wtedy, gdy jest przerośnięta. Następnie sadzonkę umieszcza się w otworze wykonanym w podłożu i ubija je wokół niej. Potem ogród deszczowy intensywnie się podlewa. Jeżeli w trakcie jego podlewania pojawiają się w nim wgłębienia, należy uzupełnić braki i ponownie ubić podłoże. Wykonanie warstwy przeciwerozyjnych. Warstwa przeciwerozyjna zapobiega erozji gleby. Górną warstwę można wykonać z ozdobnego kamienia, na przykład żwiru płukanego, który dodatkowo zabezpieczy podłoże przed szybką erozją. Warstwa ta powinna mieć około 3 do 5 cm. Kruszywo należy delikatnie umieścić na istniejącym podłożu, uważając, aby nie uszkodzić posadzonych roślin. Nie należy dociskać kruszywa do podłoża. Doprowadzenie wody. Woda z doprowadzonej do ogrodu konstrukcji powinna delikatnie się rozlewać, dlatego można na końcu poszerzyć kanał lub umieścić pod nim kilka większych kamieni. Aby łatwiej doprowadzać wodę opadową, należy przygotować odpowiednią konstrukcję. Może mieć ona formę rynny, kaskady, kanału otwartego, suchego potoku, żygacza. Pielęgnacja ogrodu deszczowego. Ogród deszczowy przy domu nie jest trudny w pielęgnacji. Pielęgnacja ogrodu deszczowego nie wymaga poświęcania czasu na utrzymanie i nie powoduje wysokich kosztów. Warto pamiętać o tym, że utrzymanie ogrodu jest najprostsze wtedy, gdy zastosuje się w nim rośliny rodzime w formie bylin. Są one bardziej odporne na niesprzyjające warunki i mogą służyć przez lata. Gdy zakończy się ich okres wegetacji, wiosną znów wypuszczają nowe pędy. Prawidłowo wykonany ogród deszczowy z odpowiednio dobranymi roślinami nie wymaga podlewania. Nie należy go także nawozić, ponieważ spowoduje to przeniknięcie składników nawozów do wód opadowych. Podstawowe zasady pielęgnacji. Jeżeli w ogrodzie deszczowym pojawiają się chwasty, zaleca się ich usunięcie. W przypadku ogrodów mokrych należy systematycznie sprawdzać, czy rury nie są zatkane lub zabrudzone. W razie potrzeby należy je oczyścić.
by przywrócić im drożność. Należy kontrolować strumień wody doprowadzonej do ogrodu na kamienie, ponieważ z czasem może dojść do ich poprzesuwania się lub zapadania. Należy wtedy umieścić je w odpowiedniej pozycji. Gdy doszło do zapadnięcia się ogrodu, należy uzupełnić brakujące warstwy materiału. Jeżeli do wykonania ogrodu w pojemniku zastosowano skrzynię drewnianą, należy kontrolować jej stan. Z czasem może dojść do jej zbutwienia, co prowadzi do zniszczenia ogrodu.